Poszło.
Nie, stój, jeszcze nie. Dzień dobry Państwu, kochani moi. Przyprowadziłem młodego widza, swojego kolegę, Radka. Teraz będziemy robić zawody. Młodzież kontra
Kontra.
Starość.
starszy.
No właśnie.
Kto więcej na rowerku pojedzie. No, ja odchodzę.
Pół minuty.
Pół minuty, start!
Potem zmiana oczywiście.
Tak.
To jest dla widzów dobre, bo sport.
Patrzę pół minuty czy jest.
Ja widzę, wiem kiedy będzie. Jeszcze 10 sekund. 9. Koniec.
Stop!
Schodzić. Teraz pan Krzysztof.
51.
A pan już idzie na
51 razy.
Mówiłem?
następny, a pan już...
51.
Zrobiłem 51.
A pan już na następny idzie. Powoli. Pan Krzysztof teraz tutaj. A pan już się szykuje do następnego. Tam, zapraszam.
Wybiorę sobie następne.
Tak?
Tam, gdzie ty byłeś?
Tak, tam o.
Będziemy po kolei wszystkie?
Tak, wszystkie po kolei będziemy robić. Także proszę już tam się przyzwyczaić.
No.
Widzę pan Krzysztof bez rączek. Bez rączek, bez niczego.
Żegnaj. Jadę do Warmii. <laughs>
Dwa.
Ale młodzież jest lepsza.
Ja do Warszawy konną. Do Zielonomina.
Stop! Stop! Już dziękujemy.
Mego.
Dobra, idziemy na następne ćwiczenie. Czy młodzież wygra, czy wygra starość?
Witam, witam. O, teraz?
Kolejne ćwiczenie.
38.
Teraz 50 trzeba zrobić.
O to jak dorośniesz, to będziesz dobrze baby dymał.
Ty już szalał?
Ktoś to liczy?
Jak gdzie iść?
50, Krzysiu.
50.
Dobrze. Pan Krzysztof?
Dziękuję. Zapraszam. 50. Ja liczę.
Jak jestem zasapany czy nie?
Nie.
Nie, nic nie idzie.
Nie.
No i dobrze. No to teraz będziemy pana Krzysia liczyć.
To liczymy. Na głos.
No, kiedy?
No już, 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 już lecimy.
Na głos. Na głos. 2, 3, 4, 5.
<laughs> Będzie dużo ciężej.
A ja szybciej. 6,
No ty lekki mały jesteś.
8, 9, 11, 12,
Ale Krzysiek się zaprze.
14, 15, 16, 18,
No to już.
Czapka mnie.
20,
Już powinno to być.
30, 25, 26, 27, 28,
Już przerwa była, to powinno być już po prostu młodzież wygrała.
30, 2, 33, 34, 36, 38, 39, 40, 1, 32.
Da radę, musi dać. No jak Krzysio młodzieży odpuści, jeszcze 10.
<laughs> Jakby kobietę.
Nie mów tak.
49, 50.
Dobrze jest, idziemy na następne. Dobrze, Krzysiu, już koniec!
Starczy.
Koniec! Idziemy na następne.
I tak wygrałem.
Co?
I tak wygrałem.
Idziemy na następne.
To i teraz ja.
No, w czasie to ty wygrałeś szybciej. Idziemy na następne. To ulubione pana Krzysztofa ćwiczenie.
Teraz ja.
Tak, wiem, że ty. To jest ulubione, też 50 trzeba. No licz, Major.
8.
Ale nie tak, puszczaj trochę. Tu puszczaj wyżej.
Widzę, że młodzież już się troszeczkę spociła.
10, raz, 2, 3,
No ile da młodzież rady, oczywiście.
6, 7, 8, 9,
Ile?
40.
Ile?
40 liczyłem.
No, panie Krzysztofie, to pana ulubiona konkurencja.
40 zrobiłem. Dogonisz mnie?
40 zrobił?
No.
Dobrze? Major, czy coś... Tak?
39.
39.
Ale ja liczyłem. 3, 4, 5, 6.
Nóżki podniesione, podniesione.
Ale ja bez zastępami, a ty z zastępem.
Co? Mówisz?
Bo dotyka, a ja nie dotykałem.
Ale on nie podnosi się na nogach, tylko nogi ma w powietrzu. Czyli dobrze.
1, 2, 3, 4, 15, 15.
A nie do końca. No, przegrał.
Usiadłem. Amen.
Młodzież lepsza.
Młodzież lepsza, młodzież lepsza jest.
Młodzież lepsza.
To teraz na tamto.
No to i ostatnie. A to już ta konkurencja to już...
A moja najlepsza.
O ta?
Dam radę nad 80.
O, to! O, to ja wygram, o.
Nie.
Tak.
W tamtym to ja wygram mocno.
To nie chodzi o wygraną. Chcemy
Właśnie.
Chodź.
zobaczyć, czy jest młodzież.
Nie w to.
Dobrze, zacznijmy to, a potem twoją. Wypychanie. No to Krzysiu się tu nie wypchniesz za bardzo. Zaczynamy. Chociaż 10.
3,
Nogi w powietrzu, bardzo dobrze.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Raz,
11 poszło.
11.
No, Krzysiu się nie wypchnie. Na tym to się nie wypchniesz. No to twoja nieulubiona konkurencja.
Nie.
4 razy chyba. <laughs> A do końca.
O, jeszcze nawet za ciasna.
Idziemy ciężej.
<laughs>
Czemu?
A nie do końca. O cholera.
2.
<laughs> Nie da rady.
2.
No to dla młodego
Przegrane.
Ja wygrywam.
przybita tutaj.
Gratuluję.
W tamtym też wygram.
No jeszcze zobaczymy tutaj.
Na tamty nie.
Tutaj, o, to jest pana Krzysztofa ulubiona
O tak? Dobra.
Siadaj.
konkurencja.
O twój telefonik.
Siadaj.
Pierwszy, nie, o nic nie zakładam się, o nic, absolutnie.
Siadaj.
No ile dasz radę zrobić? Do 50. Licz, Major.
6, 8, 9,
<laughs>
10. Raz, dwa, trzy, cztery.
A nie, to nie liczy się, bo taki o tak, stąd musisz ciągnąć.
A do końca, tak.
Licz, Major.
Ja liczę.
18. 7. 7.
<laughs> Zadowolony jaki.
104. 105.
Zara, Major, ty to w tym dobry.
Co?
Ty to w tym dobry.
29. 30.
30. No, pan Krzysztof.
No.
Starość kontra młodość.
Zobaczymy, tak wygrywam.
No tak, no.
Raz, dwa, trzy, 5, 6, 7,
Nóżki podniesione.
Do końca.
Do końca.
9, 10, 11, 12, 13, 14,
Ponad 30 zrobię.
16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 4, 25, 26, 27, 28, 29,
Bo starość przegra. 31 chociaż.
A ile trzeba?
30.
Jeszcze dwa.
Jo!
Jeszcze dwa.
No, koniec.
A ile trzeba?
Jeszcze dwa.
Koniec już.
Przegrał.
32?
Koniec!
Jeszcze dwa.
Koniec.
Koniec już, bo z czasem też.
Tak.
Dziękujemy.
Nie, bo ja cię zapytałem, że...
Dla pana. No to jeszcze dwa trzeba dołożyć.
No ja, a to sport jest. Sport to zdrowie, a nie.
Ale on przerwy robił.
No właśnie.
Dołożył. Jeszcze dokłada więcej. Proszę bardzo.
A co to już się nieważne.
I tak.
Dziękujemy dla młodego widza, najmłodszy widz, którego żeśmy spotkali.
Dziękuję.
Dziękuję dla pana Krzysztofa za konkurencję.
No i już mogę iść do domu.
Dziękuję dla majora. I dziękujemy też widzom za obejrzenie tego.
Pewnie.
No to. Do widzenia.
Do widzenia. Miłego.
Do zobaczenia.